Dzień dobry.
Witajcie. Przyszedłem tu w zastępstwie za profesora Explorera i nazywam się Fox, Firefox, i opowiem wam wszystko o prędkościach kosmicznych.
Panie profesorze! Chciałem zgłosić N P.
To jest klasa pierwsza G. Który masz numer?
Drugi.
To ja też, numer pierwszy.
Macie bardzo liczną klasę. Dobra, to napiszcie temat. Jak pewnie wiecie, ludzkość od wielu, wielu lat zmaga się z tym, aby odkrywać cały wszechświat, móc stanąć na innych planetach, czy wysłać na orbitę satelity utrzymujące komunikację na Ziemi. Pierwszym lotem kosmicznym człowieka był lot wokół Ziemi nazwany Vostok jeden dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Najbardziej znanym lotem kosmicznym był lot od szesnastego do dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, nazwany Apollo jedenaście, gdzie miało miejsce pierwsze lądowanie człowieka na Księżycu. Oczywiście wiecie, kim był pierwszy człowiek na Księżycu.
Ja zgłosiłem N P.
Ja też.
Pierwszym człowiekiem na Księżycu był Neil Alden Armstrong, który aby dolecieć na Księżyc musiał poznać wiele informacji o kosmosie, astronomii i wielu innych naukach związanych z lotami w kosmos. Wy na szczęście poznacie tylko namiastkę tego, co Armstrong musiał umieć. Więc aby jakiś obiekt poleciał w kosmos, potrzebne są prędkości kosmiczne, które w fizyce mamy cztery. Dzięki pierwszej prędkości można wysłać i zamieścić obiekt na orbicie. Druga prędkość kosmiczna to prędkość, jaką należy nadać obiektowi, aby opuścił na zawsze dane ciało niebieskie, poruszając się dalej ruchem swobodnym. Trzecia prędkość początkowa potrzebna jest do opuszczenia Układu Słonecznego. Oraz czwarta prędkość, prędkość początkowa, potrzebna do opuszczenia Drogi Mlecznej, czyli galaktyki. Do obliczeń związanych z prędkościami kosmicznymi potrzebujecie następującego wzoru.
Prędkości kosmiczne w liczbach, czyli na przykład, gdybyście chcieli zamieścić jakiś obiekt na Księżycu, to musielibyście nadać mu prędkość jeden i sześćdziesiąt osiem setnych kilometra na sekundę. Natomiast dla innych planet prędkości te są różne. Druga prędkość kosmiczna to jedenaście i dziewiętnaście setnych kilometra na sekundę. Trzecia prędkość początkowa potrzebna do opuszczenia Układu Słonecznego, która równa się szesnaście i siedem dziesiątych kilometra na sekundę. Oraz czwarta prędkość początkowa potrzebna do opuszczenia Drogi Mlecznej, która się równa sto trzydzieści kilometrów na sekundę. Dobra, tyle teorii wystarczy, a teraz przejdźmy do praktyki.
Zadania?
Nie, chodźcie na zaplecze, pokażę wam coś.
Ale fajnie!
Tu mamy cztery symulacje, a nawet pięć. Ta piąta to symulacja wody. To pewnie animator chciał się bardzo popisać. Cwaniak jeden. Jak widzimy w pierwszym przykładzie, obiekt zostaje wysłany na orbitę. Obserwujemy pierwszą prędkość kosmiczną. Tu obserwujemy, jak obiekt z drugą prędkością kosmiczną opuszcza na zawsze dane ciało niebieskie, w tym przypadku Ziemię. W tej symulacji widzimy trzecią prędkość początkową, potrzebną do opuszczenia Układu Słonecznego. I ostatni przykład, czyli prędkość początkowa potrzebna do opuszczenia Drogi Mlecznej. Świetnie. Temat zrealizowany, zostało nam kilka minut na krótką wycieczkę. Więc polecimy sobie w kosmos.
Ten, nine, eight, seven, six, four, one.